Hej widzowie! Dziś będziemy trollować mojego kuzyna, ale wiem czegoś, czego on nie wie, bo podsłuchiwałem go i on mówił, że będzie chciał mnie trollować. Dobra, więc najpierw sobie kupmy rzeczy. Więc tak, najpierw kupmy sobie sprężynki, wędkę przyciągaczkę, meduzę i co jeszcze? Bombę taneczną i jeszcze może pszczółki. Dobra.
Dobra. Kupię teraz tą rączkę. E, Jeszcze przeciągać takiej liny. I jeszcze czapkę policjanta. Policjanta. I sprężynki. Co mam powiedzieć?
Kupuj, kupuj! Karol do nas dołączył. Kupuję, kupuję, leci do mnie, leci do mnie. Karol kupił. Ja kupuję. Kupuję, kupuję, kupuję. Nie, walnął mnie. Kupuj to, Wiktor, leć to kupić.
Dobra, kupuję, kupuję, kupuję!
Okej, ja kupuję, on kupuje. Kupuj.
Dobra, kupię, kupię, kupię!
Ja, nie, on kupił, ja kupuję.
Dobra!
W- wywalił nas. Kupuj.
Kupuję! Kupuję, kupuję!
Ja idę kupić, kupiłem. O nie, wywalił mnie. Przyciągnę się tym.
Bez...
Przyciągnę. Co?
Kupuj, kupuj, kupuj!
No Wiktor. Kupuję, co ty gadasz?
Kupuję! Dobra, kupiłem! Dobra, nie kupił, kupił!
Kupuję.
Kupił!
Nie, nie kupuję mi. Nie mogę kupić. Nie działa.
Ja kupiłem, kupiłem!
Kupiłem, kupiłem, ja kupiłem. Lecę, kupić szybko bombę.
Dobra.
Kupuj, kupuj, walę bombę. Wywalił mnie.
Mnie też!
O nie, już koniec.
Nie.
Przegraliśmy. Nie. Dziś będziemy trollować Wiktora. Teraz to jakby coś wgrywam, bo on tego nie słyszy. Bo tak jak mówiłem na wstępie, możecie sobie przewinąć. Mamy takie. Dobra. Słuchajcie odcinek normalnie. Hej, Wiktor.
O hej!
Widzę, że już sobie zdobyłeś jakieś brainroty.
To prawda i to dość dobre mam brainoty.
No.
Masz dość dobre brainroty.
Ja coś pójdę tylko załatwić na chwileczkę.
Okej. A za ile ci się baza otwiera z ciekawości? Ja powiem, za ile moja. Moja za sto czternaście sekund.
Dobrze. Moja za... za...
Trzy sekundy.
A skąd wiesz?
Nie wiem.
Dobra, ja już zablokowałem, dobra.
A czemu mówisz? Może byś chciał mnie trollować, nie?
Ten... Nie, trollować cię nie chcę nigdy. Na pewno nigdy.
Okej.
Ty się niczym nie martw.
Dobra. Okej, to ja sobie pójdę do, do patrzeć, jakie brainroty lecą.
Dobrze.
Dobra.
Jest. A jeszcze długo.
Okej, Wiktor. Gdzie jesteś?
Ej, ja? U siebie w bazie.
Hmm. Tak? Ja sprawdzę, bo ja mam tam teleport sobie dałem.
A, oj, no u siebie.
Hej. No, u ciebie.
No u siebie, naprawdę. Bo patrz, wyglądasz, jakie brainoty są fajne.
A, Wiktor! Kradnę ci, kradnę ci.
Nigdy nie ukradniesz.
O nie, no kradnę ci, kradnę ci. Widzisz?
Panie kradniesz.
O nie.
A to pana to.
O nie.
<laughs> A, a to ty?
To drugi ja. Uciekam ci. Zobacz, jak ja umiem uciec.
Co?
Nara. Widzisz? A ty tak umiesz?
A pana to, a coś ci pokażę.
No. Gdzie ty jesteś? <gasps> Umiesz?
Co się stało?
U- zniknąłeś.
Jo?
Tak, moja baza się może zaraz otworzyć, ale trudno, pewnie się nie otworzy.
Ty?
Ej, on jest gdzieś blisko. Aby moja baza się nie otworzyła, pewnie jest zamknięta.
A dobra, to niech będzie zamknięta. Ja tylko na chwilę zniknę po coś.
Okej.
Nie zniknę, przepraszam, nie zniknę jednak.
No.
Tylko po coś pójdę.
A w ogóle wiesz, że ja ostatnio zdobyłem nowego Kokofanto Elefanto?
Uuu, nie wiedziałem. Oj, nie, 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 nie. Nie wiedziałem, że Kokofanto elefantu normalnie, no nie wiedziałem.
No.
Nic koleś o tym nie wiedziałem. Tam chyba nikogo. Uj.
O, idę zobaczyć do mojej bazy. O, ale dużo zarobiły mi moje brainroty. Pójdę na drugie piętro, zamknę jeszcze bazę, bo się otworzyła.
Dobra, niech pójdzie. Niech pójdzie, niech pójdzie.
Co? Gdzie mój kokofanto?
Ja nie mam, chyba zlagowało się coś, albo się coś stało, koleś, ja naprawdę nie wiem.
Idę ci zobaczyć.
Nie no, ja nie mam.
Masz! Za ile ci się baza otwiera?
Nie mam!
Masz! Zamykam cię!
Ej!
Czekaj tu. Nie! Znikasz!
Ha, ha, ha!
Daję ci też bombę. Za ile się otwiera? Nie zamykaj! Chodź tu ty! Chodź walczyć!
Nie ucieknę!
Chodź walczyć, jak jesteś taki dobry!
Uciekam! Pa, znikam.
Kradnę ci.
A pana to.
O nie, nie mogę ci ukraść. A poka- pana to! Uciekłem! <laughs>
Ej, to było kopia? Co to za kopia?
Ta! Nie, przeteleportowałem się po prostu.
Nie! Weź spadaj, ty nie da się.
Odbiję go.
Jeszcze zobaczymy.
No.
Jeszcze się coś nie stanie nic raczej.
No. Ale że ty chyba mnie trolujesz, wiesz, Wiki?
Przepraszam, nic się... Nie, ja cię bym nigdy nie trollował, koleś. Ja bym cię nigdy po prostu nie trollował, no przenigdy.
No dobra.
No, no po prostu przenigdy. Nigdy bym cię nie strollował.
No w sumie.
Dobra, jeszcze długo.
Co? Co on gada?
Co? Ja nic, nic. No nic, tylko tak gadałem sobie.
Gdzie jesteś?
Kiedyś... Ja?
Stój, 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 stój. Jesteś przeszukiwany. Stój.
Dobra, dobra, stoję, stoję.
Stoisz?
Nie! Nie! Nie!
Nie, stój.
Nie, nie stoję.
Stój, to ci nic nie zrobię. Stój, to ci nic nie zrobię. Nie, chodź tu, chodź.
Dobra.
Chodź, to ci nic nie zrobię.
Jestem.
Chodź. O ty.
<laughs> Ej! No nie, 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 tak nie może być.
Kradnę mu go.
Ej, to ty prawdziwka!
Nie bij mnie, nie bij mnie. Nie zamykaj bazy.
Dobra, już ci nie. Dobra, nie wiem. Kto ty to?
Ja nic nie robię.
O!
Obiegóweczka, obiegóweczka.
Nie!
Zamykaj.
Nie, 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 gdzie on jest? Gdzie on jest?
Obiegóweczka.
Gdzie on jest? To ty?
Nie, to drugi ja.
Gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę!
Uciekam. Obiegóweczka.
Leć, leć, leć! Ty koniu! Gdzie on jest? Gdzie on jest? On tu, on tu, on tu!
Zabrałem ci!
O, nie!
<laughs> O.
Nie będzie tak, nie będzie.
Tylko mi nie kradnij mojego nowego, najlepszego pociąga.
Dobra, no po prostu nigdy ci nie okradnę pociąga. Nigdy. Tylko coś...
No?
No nigdy!
A co ty tu robisz?
A ja nic.
Nic.
Nic. Na pewno nic. A co ty tam tak patrzysz? Ja sobie zrobię coś.
Nieważne.
Nie, spadłem. Ja sobie przejdę nielegalną komendą. No nie komendą.
Jak ty zniknąłeś, Wiktor?
Nie!
Ja ciebie muszę zatańczyć, żebyś ciebie widział. A jak ty tak latasz? Jak ty tu wszedłeś?
To tajemnica.
Jak ja nie umiem? Mnie nie dochodzi.
Dobra, ja sobie idę.
Może tym? O, umiem. A nie, nie spadłem.
<laughs> Ale z ciebie bambik.
Idę.
Dobra. Dobra, jestem.
A nie, bo ty mi jeszcze ukradniesz mojego ko...
Nie jeszcze, haha, długo. Ja sobie wtedy pójdę. Dobra, sprężynki.
Jeszcze długo.
Nie!
Ja ci może ukradnę.
Nie, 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 nigdy, nigdy, nigdy!
A zobacz na swojego Tigrolini.
O, nigdy! Co się ze mną dzieje? Nie! Nigdy!
Tigrolini! Nie! Mój, twój Tigrolini. Jeszcze go ukradnę, bo nie zamykasz bazy.
Czekaj.
Wiktor, a wiesz, że ja nagrywałem?
Co? Serio?